Uwaga! Wolno nęcić! Nęcimy!
I tak to się najczęściej zaczyna. Gwizdek albo trąbka upoważnia startujących w zawodach wędkarskich do działania. Procedura jest taka sama dla dzieci, młodzieży i seniorów. O zmaganiach sportowych kończącego się sezonu dwa tysiące czternastego rozmawiam z wiceprezesem do spraw sportu Zarządu Okręgu Polskiego Związku Wędkarskiego w Szczecinie Andrzejem Tokarskim.
Właśnie w minioną niedzielę kończyliśmy sezon spławikowy. Tym razem spotkaliśmy się na rzece Gunicy w Jasienicy. Podsumowujemy rok w dwóch kategoriach. W czterokrotnych zawodach o Puchar Prezesa Zarządu Okręgu oraz w klasyfikacji Grand Prix.
Ale przecież zawody to oczywiście nie tylko Grand Prix, nie tylko Gunica. Sam uczestniczyłem nie tak dawno w takich zawodach, no powiedzmy, że trochę czysto towarzyskich, ale mimo wszystko były to zawody wędkarskie i tego typu zawody również w kołach się odbywają, więc ten sezon sportowy w sumie jest bardzo bogaty.
Sezon sportowy jest bogaty, bo nie tylko spławikowcy, również wędkarze morscy startujący w ogólnopolskich zawodach z cyklu Grand Prix. Niestety nie zakończyli sezonu, bowiem dwa terminy wrześniowe przepadły. Czekamy na jakiś termin październikowo-listopadowy. Nie zakończyli sezonu jeszcze spinningiści. Wszyscy przecież doskonale wiedzą, że jesień to najlepszy okres na drapieżniki. W związku z tym i Właśnie i tutaj wędkarze są zrozpaczeni, że jeszcze nie przymroziło, że sandacz jeszcze nie bierze tak, jak powinien brać już na początku października.
A najlepiej po pierwszych przymrozkach.
Szczupaki też jakieś rozleniwione, okonie też jeszcze tak w, w stada nie są pozbijane i trzeba się nachodzić, napracować, żeby parę okonków złowić.
Jeżeli mówimy już o sezonie sportowym, to mnie się też podobała inicjatywa jednego z kół w Dolicach. Pojechali na Olimpiadę Młodzieży do Warszawy. Młodych też warto zachęcać do tego, żeby stawali w szranki.
Na poważnie zajęliśmy się młodzieżą, propagowaniem sportu, dlatego przy okręgu między innymi jest stanowisko czy funkcja może opiekuna młodzieży. Staramy się jak możemy, żeby jak najwięcej dzieci i młodzieży przyciągnąć do Polskiego Związku Wędkarskiego.
No i na koniec dla porządku o ostatnich zawodach okręgowych, jakie odbyły się w niedzielę. Drużynowo najlepszy okazał się zespół klubu Chemika Police, a indywidualnie na najwyższym stopniu podium z wynikiem, uwaga, dziewiętnastu i pół kilograma uklei stanął Marek Pawłowski. Gratulacje!